Cześć, witamy. Chcemy Wam dziś pokazać dział muzyczny Ośrodka Kultury.
Zapraszamy. Znajdujemy się w studiu nagrań Prudnickiego Ośrodka Kultury. Studio zasadniczo składa się z dwóch pomieszczeń oraz magazynu. Są to sale dwufunkcyjne. Pierwsza część to reżyserka, która również stanowi salę dydaktyczną, w której prowadzone są zajęcia z młodzieżą oraz dorosłymi. Druga sala to sala realizacyjna, która stanowi również salę prób.
Wykonujemy nagrania zespołów muzycznych, instrumentalistów, solistów, materiałów dydaktycznych, czyli pełen zakres usług studia nagrań.
Przygotowujemy też podkłady muzyczne i gotowe aranżacje dla solistów. Opracowujemy muzykę do różnych przedstawień, spektakli teatralnych. Produkujemy również jingle. Realizujemy zarówno nagrania sesyjne, gdzie grają instrumentaliści pojedynczo, a także nagrania na setkę, gdzie muzycy grają po prostu z sobą razem, na żywo.
Wykonujemy mix i mastering materiału nagranego w naszym studio, ale też materiałów dostarczonych z zewnątrz.
Drugą funkcją działu muzycznego jest prowadzenie edukacji muzycznej dla dzieci, młodzieży i dorosłych.
Zajęcia z dziećmi prowadzi pani Alicja Główka, a młodzież i dorosłych Tomasz Kanas.
Zajęcia są ujęciem wszystkich zagadnień związanych z piosenką, od nauki śpiewu, jej interpretacji, przez odpowiedni dobór aranżacji do danego solisty. Przy zapisie na zajęcia tak naprawdę nie ma limitu wiekowego, bo każdy człowiek posiada najpiękniejszy instrument, którym jest głos ludzki. Dlatego też zapraszamy dzieci od 7 roku życia na wspaniałą przygodę, na wspaniałą wędrówkę z muzyką i poprzez kolejne etapy edukacji, czyli u nas dziecięce studio piosenki, młodzieżowe studio piosenki, czy ewentualnie nawet studio piosenki dla dorosłych i tak naprawdę zasmakowanie jednokrotnie profesjonalnych występów na tych największych scenach.
Studio piosenki daje możliwość sprawdzenia i zastosowania nabytych umiejętności na wydarzeniach przed szerszą publicznością. Do dyspozycji solistów są dwie sekcje instrumentalne składające się z profesjonalnych perkusistów, basistów, gitarzystów, jak i akompaniament przy pianinie.
Staramy się również wychodzić poza mury Ośrodka Kultury i sprawdzać umiejętności naszych wokalistów poprzez udział w różnego rodzaju przeglądach, konkursach, festiwalach. Zapraszamy wszystkich chętnych do udziału w naszych zajęciach.
Trzecią i zarazem bardzo ciekawą funkcją działu muzycznego jest realizacja nagłośnienia i oświetlenia koncertów, wernisaży i spektakli teatralnych.
Do dyspozycji mamy w pełni wyposażone salę kameralną z niewielkim nagłośnieniem przystosowaną do imprez takich jak spotkania autorskie, publicystyczne czy akustyczne koncerty i reprezentacyjną, która obsługuje większe imprezy.
Zupełnie inny temat stanowią imprezy plenerowe. Ośrodek Kultury dysponuje nagłośnieniem, które jest w stanie zabezpieczyć imprezy na ogrodzie znajdującym się przy Pałacu Franklów. Imprezy duże, Dni Prudnika czy też Jazz Festival realizowane są przez firmy zewnętrzne.
Mówiąc o dziale muzycznym, nie można zapomnieć o kinie Diana z największą widownią dostępną dla mieszkańców naszego miasta, przystosowaną do projekcji filmów oraz wydarzeń estradowych. Na scenie wielokrotnie gościliśmy czołowych artystów polskiej sceny muzycznej i kabaretowej. Kino dysponuje rewelacyjnym projektorem i systemem dźwięku przestrzennego 5.1 opartym o najnowsze technologie.
Dzięki pełnej automatyzacji opuszczania ekranu uzyskujemy scenę z pełnym zapleczem technicznym, czyli garderoby, magazyny. I tak w skrócie możemy przedstawić naszą codzienność, która pozwala nam spełnić się zawodowo i stawia nam tak naprawdę codziennie nowe, coraz to trudniejsze wyzwania.
Dzięki za uwagę, cześć i pozdrawiamy.